To nasz pierwszy vlogmas ever, więc czas się przygotować. Kto pierwszy zejdzie do salonu, ten ma więcej mleka w kawie.
No i jak widać, ja się ociągałem, <laughs> więc Oliwia była pierwsza.
W ogóle co to ma znaczyć, że my mamy budzić psy, a nie psy nas?
No to czas na zrobienie kawy, a że Oliwia zeszła pierwsza, no to ma więcej mleka. Beziutek tutaj patrzy oczywiście, musi kontrolować.
W ogóle wszyscy piszecie, jakie one słodkie, a moim zdaniem one są tak oceniające. Szybki outfit check, proszę napisać w komentarzu, kto się lepiej ubrał. Uważam, że ja. Raz, dwa, trzy, bierzemy smrody na dwór.
Więc szybko je ubraliśmy, no i co, wychodzimy. Oczywiście Oliwia mnie namówiła, żebym dał buziaka Milce. Trzeba się trochę powygłupiać.
Ej, z tym busiakiem to nieprawda, sam chciał jej dać, a tymczasem idziemy do apteki. Po aptece do domu, bo czeka nas sprzątanie. Ale z tym na spokojnie później.
Beza Milka! Ja od razu zmieniłem wodę dla wężynki. O nawodnienie trzeba dbać.
A na śniadanie omlet z brzoskwinią i sosem śmietanowym. Mniam.
Takie dobre, że musiałem trochę brzoskwinki ukraść, no bo lubię.
Kamil, proszę cię, o tej brzoskwini to było strasznie cringe'owe.
Głodnemu chleb na myśli.
No i przechodzimy do mojej ulubionej części, czyli otwieranie kalendarzy adwentowych. Na pierwszy rzut leci NYX i tutaj wylosowaliśmy paletkę. Ej, piękna jest i w ogóle bardzo łatwo się nią pracuje. Z Miosi mamy biżuterię, ale tutaj są okienka co drugi dzień, więc od jutra zaczniemy. No i Kiehl's. W Kiehl'sie pod numerem 1 kryła się maseczka z glinką i planuję wykorzystać ją do charakteryzacji. Na koniec Lancome i jak mam być szczera, ja sprawdziłam, co to jest, ale już nie pamiętam, więc please sprawdźcie sobie. Ale pachnie pięknie, w ogóle zauważyliście, jakie mamy piękne światło w studiu? No ja jestem zachwycona, serio.
No to po otwieraniu tych kalendarzy adwentowych czas na drugie śniadanko. Zupa warzywna z kluskami.
Makaronem, Kamil, makaronem.
A nieważne, daję okejkę.
Panie, panowie, przed wami główna atrakcja dnia, czyli sprzątanie. Ja tylko tak na początku powiem, że dla was to się może wydawać kilkanaście sekund, ale nam serio zeszło się z kilka godzin. Ej, dajcie znać w komentarzu, które pomieszczenie najbardziej lubicie sprzątać, bo mi paradoksalnie satysfakcję sprawia sprzątanie łazienki.
Ja za to uwielbiam sprzątać kuchnię. Niby zawsze to zmywanie naczyń, ogarnianie blatów. No ale lubię to.
Wiecie co, on tak mówi, że lubi sprzątać kuchnię, a tak naprawdę to on w tej kuchni najbardziej brudzi.
No hello, bo najwięcej gotuję.
Tak? Taki mądry jesteś? To co dzisiaj ugotowałeś?
Catering w mikrofali. <laughs>
Ej, tak szczerze wam powiem, że ja i Misiński całe życie marzyliśmy o takiej kuchni. No przecież ona jest jak z bajki.
Ale w bajce nie jesteśmy, więc na barana i wychodzimy z tej kuchni sprzątać dalej.
Ale zajechałeś żartem, romantyku.
Teraz najgorsze, co może być, czyli podłogi.
W ogóle czajcie, że jeszcze nie mamy mopa, a mieszkanie mamy 120 metrów i wszystko jechaliśmy ręcznie szmatą.
Masakra.
A na obiad, drodzy Państwo, ziemniaczki ze schabem i mizerią i również było przepyszne.
W ogóle to każdy się w internecie śmiał, że ja sylabuję, a wszyscy to robicie. Nawet Misińska. Przepyszne.
Miś, no bo ja chcę nadawać na wspólnych falach.
No to świetnie.
Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało.
Dla mnie to mało sprzątania, więc bierzemy się dalej do roboty i czas podlać kwiatki. Oczywiście wężynka wszystko kontroluje. No czy ona nie jest piękna?
No oczywiście, miś po tobie ma urodę.
Ech. Podlewamy dalej kwiatki. Trochę ich było.
Ale ja mam w domu florystę.
A to tylko pierwsze piętro. Na drugim jest ich więcej. A tutaj chciałem podczas sprzątania wykonać ten trend, ale mi nie wyszło.
No czy one nie są słodkie? Nie mogę, rozpływam się.
Pomogłyby coś, a nie tylko leniuchują.
Przetańczyć z tobą chcę całą noc. Matko, ale Misiński się romantyczny zrobił, wziął mnie do tańca, zobaczcie.
No a jak? Chociaż tańczę trochę jak taki wujek na weselu. Ale buziaczek musiał być. No i otwieramy mój kalendarz, czyli słodkości, ale bez cukru. Pierwsza czekoladka to jakaś tam wiśniowa. No, nie była najgorsza. Smakowała trochę jak wiśnia, <laughs> więc było ok.
Tak jak mówiłam, dla was to kilkanaście sekund, a dla nas cały dzień, więc trzeba zrobić demakijaż. No i ogólnie się ogarnąć do spania, nie? Na koniec makaron z tuńczykiem i jajem i świąteczny film.
A film to Grinch, świąt nie będzie. Oceniam na takie 7 na 10.
To co, żegnamy się i widzimy się jutro. Pa!
Pa!
Zostawcie suba.